Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. trzeciego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, wtorek. Mamy sklep Fortnite, ale tradycyjnie kilka informacji. Najpierw przede wszystkim gratulacje dla Liska, który napisał najciekawszy temat, najciekawszy komentarz na temat emotki szkolnej. A pytanie dla was dzisiejsze jest też w miarę proste. Skoro tak fajnie i tak dobrze idzie wam wymyślanie nowych, nowych zbieraków czy nowych, czy nowych skinów, to powiedzcie mi, jaką muzykę chcielibyście dodać do Fortnite'a. Napiszcie dokładnie, jaką muzykę chcielibyście usłyszeć. Zobaczymy najciekawszy pomysł, jak zwykle wygra kwalifikacje do turnieju o PlayStation cztery, który zbliża się wielkimi krokami, bo już mniej niż dwa miesiące. Także zapraszam, a my lecimy ze sklepem, moi drodzy. Ach, jedna szybka informacja. Jutro rano y, będzie, y, wchodzi patch dziesięć dwadzieścia. O ile kojarzę, y, nie będzie potrzeby wyłączania serwerów. Także nie będzie przerwy technicznej. A my lecimy z nowością. Młot. Taki mocno opancerzony skin. Wygląda jak tank taki. Trochę fajnie by było, gdyby miał trochę więcej życia na przykład. Gdyby Fortnite zaczął się bawić w takie skiny obronne, skiny ataku, skiny obrony. Z większą lub mniejszą ilością życia. Z... Jedne zwinniejsze, drugie cięższe, ale za to bardziej odporne na ostrzał. Dobrze, tank ma, tank ma taki plecak, który się nazywa Twierdza. Wszystko to jest takie masywne, bardzo mocno opancerzone. Fajnie wygląda ten skin i kosztuje tylko tysiąc, tysiąc dwieście fałdolców. To jest zestaw waga ciężka. Ostrze uderzeniowe, czyli do tego samego zestawu specjalny zbieraczek. Też taki nietypowo zaprojektowany. Zbierz cały komplet. Dodatkowo do sklepu wrócił mój, moi drodzy, pomór. Pomruk, przepraszam. Pomruk. Yy, czyli creepy misio z wystającymi zębami strasznymi. Uuu. I ten piesek jest jeszcze gorszy. Cały ten zestaw jest jak dla mnie przerażający. I królisia, proszę bardzo. Lubi naleśniki prawie tak jak zwycięstwo. Serio? I na plecach ma jeszcze gorszego królika, który też jest creepy i wygląda, jakby był martwy. Ale to tylko moja opinia o tych skinach. Do tego mamy nadętą lotnię, nadmuchana jak należy i gotowa do lądowania. I kilof pneumatyczny.
Co jeszcze mamy w sklepie? Moi drodzy, mamy iskrę. Bardzo ładna, bardzo fajna, bardzo kolorowa skóreczka za tysiąc dwieście dolców. Bardzo mi się podoba. Jest jedna z tych fajniejszych z tego sezonu. Dziewczyna w dżinsach, w ogrodniczkach. Na plecach ma złomik zebrany na wysypisku, plecaczek z takim magnesem fajny, to tak wygląda jak taki psiak. Mamy komandosi. Strój komandosi, komandoska chyba powinna być. No ale cóż, osiemset fałdolców, strój komandosa. Czarny top, czarne, szare, takie zielonkawe spodnie. Co mamy jeszcze? Macki bitewne, lotnia. Doceń potęgę morza z bezpiecznej odległości. Lataj na meduzie. Jak ktoś lubi takie żelki, to czemu nie? Co, tak naprawdę to jest całkiem fajny, całkiem fajny yy, projekt. Skała szczeliny. Skała po przejściach. Dosyć ciekawie to wygląda na plecach. Chociaż te elementy takie bardzo drobne, one prawdopodobnie w walce są absolutnie nie, nie, niezauważalne i niewidoczne, także to fajnie wygląda w sklepie, ale zbyt drobne detale podejrzewam już. Okej, no to lecimy jeszcze z dwoma emotkami. To jest ta emotka, o której wielokrotnie mówiłem, że nie za bardzo ją rozumiem. Dlaczego to akurat nazywa się Ściągnij wodze. Mnie to bardziej przypomina przygotowanie się do pokazania gestu Kozakiewicza. Tylko jej nie wychodzi. No, bo blondynka, znaczy różowinka, no. Dobra, to był żart. Mam nadzieję, że blondynki nie poczują się urażone. Przepraszam wszystkie blondynki z różowymi włosami również. I oprócz tego mamy jeszcze elektryczny swing. I to wygląda znacznie lepiej. No, jest jedna z tych emotek, które mi się bardzo, bardzo podobają. Bardzo fajnie zaprojektowanych. Dobrze, moi drodzy, i to był, to był sklep na trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego roku na wtorek. My widzimy się o czternastej. Od czternastej gramy mecze customowe z nagrodami, aż do osiemnastej. Potem o dwudziestej gramy potyczki taktyczne w League of Legends, w Teamfight Tactics. Także zapraszam bardzo serdecznie. Widzimy się za parę godzin. Życzę wam miłego dnia, bawcie się dobrze Uczcie się dobrze. Wspaniałej zabawy. Trzymajcie się. Oj, jeszcze właśnie. Twórca mi uciekł. Kocur. I was również do tego za- zachęcam. Jak również zachęcam was do zostawienia łapki, do zostawienia, do zostawienia subka, bo to pomaga w zasięgach. Jeżeli chcecie dostawać sklepy, jeżeli wam się podobają, zostawcie łapiszona. Dziękuję. Trzymajcie się. Miłego dnia. Hej, żółwik.